Witamy serdecznie na wielkiej premierze zdrapeczki Super Linie. A oto one. Mamy 6 sztuk niebieskich, pięknych nowości i starą jedną dla porównania o w kolorze żółtym. Jak Wam się podoba ta wersja, a ta? No mi się bardziej podoba niebieska. Chociaż ta była taka słoneczna, jak widzicie. No ale tą odkładamy na bok. I tu mamy 6 drapeczek. Tu gdzieś już mieliśmy linię, mamy podrapane te symbole. Pozostawiłam po dwa. Tak, tu brakuje, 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 więc musimy drapać dalej. Mamy lody. Nie mamy. I ostatni symbol, klucz. Klucz. Niestety. I sprawdźmy, ta zdrapeczka jest pusta. Nie, nie jest pusta. Mamy BBB. Gdzieś coś przegapiłam. Ach, tutaj mamy linię, wcześniej już nam wydrapało gdzieś. O, 5 zł jest.
No jest 5 zł, jest. Drap dalej.
I tu też już mamy linię w drugiej zdrapeczce. Ale może zdrapmy jeszcze inne. Symbole dwa zostały. Mamy klucz, klucz i drugi symbol biedronka. Biedronka, biedronka i biedronka. I tu mamy tą linię, mamy kolejne 5 zł. Czyli mamy już 10 zł. Dwie zdrapki pełne, ale te cztery ukrywają coś przed nami, bo nie mamy żadnej linii zdrapanej. A więc szukamy arbuza. Arbuz, arbuz. Żeby nie przeciągać tak szybko, postaram się to poszukać. I ostatni symbol klucz. Klucz, klucz. Nie, niestety. Ta jest pusta. Odkładamy. Kolejna. Dwa ostatnie symbole. Łódź. Łódź. Nie ma więcej. I popcorn. Też nie mamy nic. Kolejne pusta, czyli mamy dwie pełne i dwie puste. Mamy przed nami jeszcze dwie zdrapeczki. Oj, co ja robię? <laughs> Już chciałam po numerkach, tak. Szybko, szybko. Rower, rower i rower. I gwiazdka. Nie mamy gwiazdki, więc faktycznie na kolejna pusta. Trzy puste, dwie pełne. Po 5 zł, przypominam. Biedroneczka. Jedna. I ostatni symbol. Arbuz. Niestety też kolejna będzie pusta. Czyli cztery zdrapeczki, super linie, tak.
Zróbmy podsumowanie. Kochanie, podsumuj.
Cztery puste i dwie pełne, tylko po 5 zł.
To ile wydałaś?
Czyli jesteśmy w plecy.
No tak, bo mam tu 10, 20, 30 zł zapłaciliśmy za zdrapki, a tylko 10 mamy zwrotu.
Mamy 10.
No ale popatrzmy jeszcze na tą starą zdrapeczkę. Też ona nie jest zdrapana, bo ją znaleźliśmy w szufladzie, na spodzie. Ona już jest przeterminowana, no ale jest pusta, więc się nie boimy, że wygraliśmy. Więc do zobaczenia na kolejnym drapingu. Pa, pa!
No, papa.